Taka już jestem. Dla mnie zakupy to jak polowanie. Wypatrzę coś, przymierzę i już jest moje. Dawniej, bez dostatecznej ochrony, nie do końca mogłam być sobą. Bywały takie dni w miesiącu, kiedy po prostu wolałam nie przymierzać, nie zakładać. Aż wypróbowałam cieniutką Always Ultra.
Always Ultra jest bardzo pojemna. Dzięki Dry, siateczce z tysięcy lejków szerszych u góry i węższych na dole, wilgoć jest wchłaniana błyskawicznie i nie wraca na powierzchnię. W środku zamykają chłonny skład. Dlatego z Always Ultra czujesz się czysto, sucho i jesteś lepiej zabezpieczona.
I takich okazji już nie przepuszczam. Taka już jestem. Zresztą pasuje jak ulał.
Always. Zawsze czysto, zawsze sucho, zawsze pewnie.
Nowy Cocolino sprawia, że każdy dzień jest pełen niezwykłych wrażeń. Dlaczego? Dzięki Cocolino twoje ubrania bardzo długo mają wyjątkowy i świeży zapach. Dłużej niż kiedykolwiek. Jest w nim świeżość błękitnego nieba i radosna zabawa na zielonej łące. Ten zapach jest cudowny i trwa tak długo. Nowy płyn do płukania Cocolino, zapach, który trwa i trwa.
W domu chciałabym na długo zachować najpiękniejsze zapachy natury. Breeze zapamiętuje je dla mnie. Przynosi świeżość wiatru i wiosenną woń.